Pomysł wziął się z takiego powodu, że jest całe mnóstwo rodziców, którzy mają dzieci w wieku młodszym niż te, które zazwyczaj kwalifikują się do wzięcia udziału w różnych em, zorganizowanych koloniach, półkoloniach e, i zajęciach w takich innych e, ośrodkach. I stąd właśnie ten nasz pomysł, żeby trafić do rodziców, którzy mają dużo młodsze dzieci, a mają czasem potrzebę wyskoczenia, załatwienia czegoś w godzinach porannych, bo popołudniowe zajęcia się zdarzają, to fakt. Natomiast w godzinach porannych, żeby ten rodzic mógł do urzędu na przykład wyskoczyć, coś sobie załatwić, bądź po prostu odpocząć od e, krnąbrnego trzylatka. Stąd właśnie nasz pomysł i to jest właśnie nasza grupa docelowa, żeby pomóc tym rodzicom e, w takich codziennych sprawach, w takim załatwianiu. Nie ma takich samych wtorków. To wszystko zależy od grupy, która do nas trafi. W związku z tym, że nie zrobiłyśmy górnej granicy wiekowej, ani nawet dolnej, więc nasze zajęcia i działania są dostosowane do wieku dzieci. Czasem są to rysowanie, czasem jest robienie jakichś ozdób na imprezę, którą będziemy na przykład robili tutaj na dzielnicowym ośrodku. Są klocki, jest ruch, jest plac zabaw, planujemy robienie takiego ogródka kwiatowego za tydzień. Może uda nam się zorganizować jakąś wycieczkę, taką pieszą oczywiście, ale to wszystko zależy od tego, w jakim wieku dzieci do nas docierają, z jakim humorem. Zawsze zajęcia są elastyczne i dostosowujemy je do grupy, która akuratnie do nas w dany wtorek trafia. My stawiamy na samodzielność dzieci. Nigdy nie, nie robimy za dzieci czegoś. One nie mają na gotowo podane na tacy wycinanek, przyszykowanych klocków, stanowisk pracy. Staramy się je uświadomić, że każdą imprezę, każdą rzecz trzeba przygotować, tak? Że to są też minuty czy tam godziny poświęcone na wyniesienie stołów, krzeseł, na szykowanie tych klocków i oczywiście etap po zabawie, czyli etap sprzątania. I tutaj dziecko wtedy ma pełną świadomość tego, że to nie jest tylko idę, powycinam sobie, poprzyklejam, tylko ktoś to jeszcze musi przyszykować, że to jest dodatkowa praca włożona, więc jakby dziecko ma taką pełną świadomość zorganizowania danej imprezy, a przez to jest super integracja dzieciaków. To jest taki powrót troszkę do przeszłości, do lat dziewięćdziesiątych, kiedy to ja byłam dzieckiem. I wtedy rodzice nie robili wszystkiego za nas, tak? Oni dawali wskazówki, oni pokazywali drogę, którą można iść, ale jakby mieliśmy swoje własne rozumy, dziecięce co prawda, ale uczyło nas to podejmowania swoich własnych decyzji bez względu na wiek. Więc jeśli chciało się iść na podwórko, trzeba było zadecydować, jaką zabawkę mam na to podwórko wziąć.
No tak się jakoś ten proces wychowawczy dzieci potoczył, moim zdaniem nie do końca w dobrym kierunku, że my wyręczamy dzieci w wielu rzeczach, przez co niszczymy ich kreatywność, niszczymy ich samodzielność yy, i my właśnie wracamy do tych czasów, tak? Do lat dziewięćdziesiątych dajemy dzieciom tę wolność, dajemy dziecku całą paletę rzeczy, które mogą robić, ale nie wyręczamy ich w tym. To jest ich samodzielna decyzja, czy on chce się w tym momencie bawić klockami, czy on chce wycinać kółko, czy on chce wycinać kwadrat. A nie, że ja przychodząc na zajęcia jako animator daję mu już wycięte szablony, daję klej i mówię tutaj posmaruj i w tym miejscu przyklej. No nie, to dziecko ma podjąć decyzję, co chce wyciąć, co chce stworzyć i w którym miejscu nakleić.